Najciekawsze wiadomości z ligi N H L. Przybliżenie sylwetek graczy. Najnowsze aktualności z konferencji wschodniej i zachodniej. Oraz lekcje historii z cyklu Historyczne Momenty. No i oczywiście najlepsze akcje, bramki, najskuteczniejsze obrony i najmocniejsze uderzenia. Gorący tydzień na lodzie na ekranach Wizji Sport. W każdy piątek nie przegap. Mario Wade wyzywa na pojedynek Joe Calzaghiego. To będzie zacięty bój, a stawką jest tytuł Mistrza Świata W B O w wadze superśredniej. Mistrzowskie walki bokserskie z Cardiff w Wielkiej Brytanii w sobotę o dwudziestej pierwszej w Wizji Sport. Kolarstwo górskie to młoda dyscyplina sportu, ale wymagająca sporych umiejętności. Nigdy nie wiesz, czym może się to skończyć. Zawody w kolarstwie górskim z Krynicy, zjazd rowerowy downhill w piątek o osiemnastej.
Podziwiaj ich umiejętności. Zdumiewaj się ich zaangażowaniem. Przeżywaj dramatyczną akcję. Hiszpańscy chłopcy robią to, co potrafią najlepiej. W wielkim stylu. Podwójna dawka hiszpańskiego futbolu. Półfinały Pucharu Hiszpanii na żywo. W przyszłą środę od dwudziestej w Wizji Sport.